Cześć wszystkim, ja jestem Ajlonka. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją filmu Jak wytresować smoka w wersji live action, który bazuje na oryginalnym filmie animowanym z dwa tysiące dziesiątego roku. Ja jestem niesamowicie podekscytowana, ponieważ Jak wytresować smoka to naprawdę była moja bajka dzieciństwa i do dzisiaj lubię ten film ogromnie. Zarówno filmy, jak i serial oglądałam po milion razy po prostu. I jak ja nie przypadam za ciągłym robieniem remake'ów, tak akurat na tą wersję live action Jak wytresować smoka ogromnie czekałam, po prostu już od miesięcy, ponieważ zawsze jako dziecko wyobrażałam sobie, jakby te smoki z Jak wytresować smoka mo- mogłyby wyglądać w rzeczywistym świecie. I przed obejrzeniem jeszcze filmu live action, przed tą recenzją nagrałam jeszcze film z ciekawostkami o live action Jak wytresować smoka, także Was zapraszam i odsyłam. I nie przedłużając, krótko opowiem fabule, jakby ktoś nie oglądał nigdy animacji, więc cała akcja dzieje się na wyspie Berk. Berk charakteryzuje się bardzo takim surowym klimatem, jest tam wietrznie i bardzo zimno. I Berk wyróżnia to, że od czasu do czasu przylatują tam smoki i w tej wiosce wikingów, żeby zasłynąć, to trzeba smoka zabić. Wodzem wioski jest Stoick Ważki i ma on syna imieniem Czkawka, który w przeciwieństwie do pozostałych wikingów jest mały i chudy, a zamiast bić się ze smokami jak jego rówieśnicy, pracuje jako czeladnik w kuźni, przez co Czkawka bardzo często pada ofiarą drwin ze strony wszystkich mieszkańców wioski, w tym swojego ojca. I pewnego razu zamiast pokonać smoka, Czkawka zaprzyjaźni się z najgroźniejszym ze znanych wikingom smoków, czyli z Nocną Furią, którego nazywa Szczerbatkiem.
I'm a Viking!
I jak tylko dowiedziałam się o tym, że wyjdzie live action Jak wytresować smoka, to początkowo byłam naprawdę pełna obaw, ale też i bardzo podekscytowana. I oglądałam mnóstwo wywiadów i z reżyserem, i z aktorami. Film został wyreżyserowany przez Deana DeBlois, który reżyserował też y, bajki animowane Jak wytresować smoka, i on w ogóle zgodził się na to, żeby się podjąć zrobienia live action z Jak wytresować smoka. Y, głównie dlatego, że nie chciał po prostu zobaczyć jakiegoś takiego remake'u tej bajki, który totalnie tą bajkę zepsuje i że straci ona swojego ducha, swój przekaz i tak dalej. I po prostu mówił, że też tak tęskni za tym światem, że chciał wrócić, ale właśnie przede wszystkim się tego podjął, ponieważ nie chciał zobaczyć e, remake'u Jak wytresować smoka zrobionej przez kogoś innego. I podkreśla bardzo często w wywiadach właśnie to, że nie ma na celu zastępować animacji, tylko właśnie chce oddać taki hołd animacji, e, chce tą bajkę tak ożywić na nowo i chce właśnie w tym nowym filmie pogłębić relacje między bohaterami i pogłębić też mitologię. I słuchając tych wywiadów czułam się trochę spokojniejsza, idąc na ten film, i też wiedząc właśnie, że robi to reżyser bajki animowanej, bo tak właśnie czułam, że jednak będzie się starał zachować ducha tej animacji. I czy to się udało? Myślę, że w zdecydowanej większości tak. Bardzo dużo scen jest praktycznie jeden do jeden i na pewno cały przekaz filmu został zachowany, ale jednak na pewno przy tym filmie pojawią się pytania, czy w ogóle było potrzebne robienie remake'u z tego filmu, czy to było potrzebne robić live action z tego.
Na pewno dużo osób powie, że nie, nie, że nie było to potrzebne. Ja totalnie to rozumiem. Właśnie ja ogólnie też nie jestem taką fanką robienia remake'ów z każdej możliwej bajki, ale jednak akurat na ten film bardzo mocno czekałam, bo tak mi się wydaje, że to jest taki fajny film do zrobienia właśnie w wersji live action ze względu na te smoki i ze względu na różnorodność tych smoków i na te wszystkie krajobrazy i że to właśnie bardzo ładnie w wersji live action mogłoby wyglądać. Ale nawiązując do tego, co mówił reżyser, to uważam, że w tym filmie nie było za bardzo pogłębienia tych relacji. Mam wrażenie, że można by to było um, więcej scen dodać, które by rzeczywiście te relacje pogłębiały, bo mam wrażenie, że za dużo się nie zmieniło, tak znając animację. A jeżeli chodzi o rozbudowanie mitologii, to też mam wrażenie, że ona była praktycznie znikoma. Była krótka wzmianka, która wyjaśniała, dlaczego wikingowie różnie wyglądają. I to wynikało z tego, że po prostu wikingowie z każdej strony świata się zebrali do Berk i oni tam w tym Berk walczą ze smokami i szukają tego leża smoków. Była to tak krótka wzmianka i to było tak jakoś niewyjaśnione, że po co ci wszyscy wikingowie z całego świata akurat na tą małą wyspę Berk się zebrali. Dla mnie to było tak niewyjaśnione do końca, ja trochę tego nie kupiłam. Może w kolejnych filmach to bardziej wyjaśnią. W każdym razie uważam, że ta mitologia, która miała być bardziej rozbudowana, no niestety to nie do końca wyszło. I idąc na ten film najbardziej bałam się tego, że jakoś znacząco zmienią fabułę albo właśnie znane nam postacie, albo że na przykład dialogi czy kwestie, które wypowiadają bohaterowie animowani, w ustach aktorów będą brzmieć dziwnie, sztucznie i naturalnie, bo jednak co innego jest, jak daną kwestię wypowiada bohater w animacji, a co innego jak aktor. W bajce animowanej bohaterowie jednak są zwykle bardzo tak przerysowani, ich cechy są wypuklone właśnie po to, żeby byli bardziej tak charakterystyczni, oryginalni i też właśnie w animacji to inaczej wybrzmiewa. A co innego właśnie jak to aktor powie w takiej właśnie wersji realistycznej i wtedy te dialogi, które dla postaci animowanej brzmią dobrze, to w ustach aktorach mogą brzmieć jakoś tak właśnie mega dziwnie, sztucznie i żenująco. Jednak nie miałam takich odczuć, żeby któreś te dialogi, które znamy z animacji, źle wybrzmiały w ustach aktorów i na pewno to świadczy o bardzo dobrze, o bardzo dobrej grze aktorskiej i bardzo dobrze te dialogi ograli. Jednak mm, niektóre kwestie wypowiadane przez y, aktorkę, która grała Szpadkę, mi tak mm, średnio leżały, ale ona miała na tyle mało tych kwestii, nie wiem, może dwie, trzy na cały film, że to mi gdzieś już tam znikło. I do tego w ogóle przejdę, bo Szpadki praktycznie w ogóle w tym filmie nie było. I jeszcze w ogóle muszę podkreślić, że ja byłam na wersji z dubbingiem i dubbing był naprawdę bardzo dobry. I bo wiecie, to w tych różnych wersjach językowych różnie te kwestie mogły wyjść i różnie wybrzmieć. Tutaj wyszło bardzo dobrze, także na dubbing polecam pójść, ale myślę, że na napisy też pójdę, żeby się przekonać, jak właśnie aktorzy brzmią w swojej oryginalnej odsłonie. W każdym razie, mówiąc już o obsadzie i grze aktorskiej, to uważam, że najlepiej poradzili sobie i to była też najlepsza obsada moim zdaniem Mason Thames, który wcielił się w Czkawkę, on był praktycznie jeden do jeden Czkawka, oraz Gerard Butler, który wcielił się w Stoika i on w wersji animowanej podkładał głos Stoikowi.
Ich dwójka jest po prostu świetna, uwielbiam ich i uważam, że tutaj akurat był bardzo dobry wybór. Oni też bardzo dobrze te swoje postacie udźwignęli, a mieli, wydaje mi się, największy ciężar, szczególnie Mason Thames, który wcielał się w Czkawkę.
Killed hundreds of us!
And we killed thousands of them!
I moim zdaniem też bardzo dobrze obsadzono rolę mm, Sączysmarka, Śledzika i Mieczyka. I w ciekawostkach mówiłam właśnie między innymi o tym, że reżyser, wybierając aktorów do ról poszczególnych, to kierował się głównie nie wyglądem, a tym, żeby aktor jak najlepiej umiał oddać charakter ducha danej postaci, właśnie te ich zachowania, kwestia, żeby to było jak najbardziej wierne animacji. I uważam, że tutaj wybór aktora, który grał Mieczyka, to po prostu też był świetny. Też uważam jeden do jeden, tak samo jak Mason Thames do Czkawki, bo ten aktor, co grał Mieczyka, i tak wyglądem pasował, mam wrażenie, właśnie tą charakteryzacją, ale też tak sposobem mówienia, zachowaniem. I był taki pewny siebie i też irytujący, ale potrafił też właśnie wzbudzić śmiech. To był taki irytujący w pozytywnym znaczeniu. Uważam, że super. Jednak e, aktorka, która wcielała się w Szpadkę, uważam, że nie do końca pasowała do tej roli i mam wrażenie, że ona totalnie znikła przy Mieczyku, a jednak to są bliźniacy Mieczyk i Szpadka i oni się powinni gdzieś tam dopełniać. W animacji zawsze oni byli jako duet i zawsze się idealnie dopełniali, rozśmieszali, irytowali i tak dalej, ale w takim pozytywnym sensie. Tutaj właśnie zdecydowanie jednak Szpadka gdzieś tam zginęła przy tym Mieczyku. I mówiąc trochę o Nico Parker, która w live action wcieliła się w Astrid, to na początku byłam trochę zdziwiona, ponieważ w animacji Astrid ma bardziej nordycką urodę. Jednak tak jak mówiłam, reżyser w wywiadach podkreślał to, że on nie kierował się na castingach głównie wyglądem danego aktora, tylko bardziej właśnie tym, żeby ten aktor umiał odtworzyć jak najlepiej charakter i ducha danej postaci. I mówił właśnie, że Nico Parker najlepiej się to udało, żeby właśnie grać tą pewną siebie Astrid, ale też żeby przy tym nie być złośliwą. I podobno właśnie to było ciężkie do znalezienia na castingu, a Nico Parker się to udało. Ja jak zobaczyłam Nico Parker w filmie, to naprawdę trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dobrze odgrywa rolę Astrid. Uważam, że super zagrała i mnie się bardzo w tym filmie podobała i mnie kupiła jej gra aktorska i w ogóle ta jej kreacja. Troszeczkę się dziwię, czemu nie dali jej niebieskich soczewek, ale może dlatego, że miała alergię. W ogóle słyszałam taka ciekawostka a propos filmu Harry Potter, że właśnie chcieli dać e, głównemu bohaterowi, właśnie Danielowi Radcliffe'owi, e, soczewki zielone, tak jak jest to w książce, jednak właśnie aktor miał uczulenie na to, więc po prostu Harry Potter w filmie ma niebieskie oczy. No i może tutaj było podobnie, nie wiem, ale mogli dać Nico Parker trochę więcej takich doczepionych pasemek blond, bo jest coś takiego. Ewentualnie właśnie może balejaż, to jest tak, że niektóre pasemka są blond wtedy. Ja w ogóle kiedyś miałam robiony balejaż, ale już nie widać, bo to było mega dawno. Ale dlatego mam trochę rozjaśnione końcówki, bo już kiedyś miałam, a to jest w ogóle odrost. <laughs> W każdym razie uważam, że Nico Parker bardzo dobrze sobie poradziła i moim zdaniem bardzo dobrze zagrała. I jeszcze chciałam wspomnieć o Goti, czyli o kobiecie, która pełni rolę szamanki w wiosce wikingów i uważam, że bardzo fajnie ją przerobili w live action pod kątem wyglądu, bo zrobili ją na taką trochę stereotypową szamankę, bo tam zrobili czarne palce, tutaj jakieś mm, malunki na twarzy i tak dalej. Uważam, że fajnie wygląda. Trochę jak stereotypowa szamanka, ale uważam, że fajnie to wyszło i na plus przynajmniej od razu wiadomo, że jest szamanką w tej wiosce. I myślę, że przejdę teraz do tego, jak mi się podobały smoki w wersji realistycznej i właśnie głównie to mnie do tego filmu przyciągnęło, do tej wersji live action. Myślę, że zacznę od Szczerbatka. Co do niego miałam najwięcej obaw, tak szczerze mówiąc, ale już po obejrzeniu filmu stwierdzam, że wyszło właśnie całkiem fajnie. Myślę, że on z tych wszystkich smoków odtworzonych ma najbardziej zachowaną właśnie tą mimikę, za którą pokochali go fani. Zachował tą swoją osobowość, chociaż oczywiście w wersji animowanej Szczerbatek robi o wiele lepsze miny. Tutaj jednak z racji tego, że jest ten większy realizm, no to jednak już te uśmiechy, te miny, które robi Szczerbatek, już nie są aż tak podrasowane jak w tej wersji animowanej, ale nadal są. Bardzo podobał mi się też właśnie efekt wizualny tej, tej takiej łuski Szczerbatka, która jest już właśnie taka bardziej wyraźna. Bardzo podobało mi się też to, że w filmie było widać, że to takie podobieństwo do nietoperza i tutaj właśnie mowa o tych skrzydłach i podczas lotu właśnie bardzo było widać całą tą strukturę. One też tak powiewały jak żagle i fajne to, fajny efekt po prostu był. I bardzo podobały mi się też takie te dźwięki, które wydawał Szczerbatek. Mam wrażenie, że są o wiele takie mocniejsze, głębsze, bardziej wyraziste niż były w animacji. Pod kątem wyglądu niesamowicie podobał mi się Koszmar Ponocnik. Miał piękne paski jak tygrys, jednak uważam, że on najbardziej ze wszystkich smoków stracił na swojej mimice i tym samym na swojej osobowości, głównie przez bardzo duży realizm tego smoka. Gronkiel z kolei, czyli smok śledzika, do niego, do tego smoka byłam najbardziej sceptycznie nastawiona po zwiastunie, właśnie co do jego wyglądu. Jednak w filmie wyszedł naprawdę fajnie i on też właśnie zachował taką swoją osobowość, na ten Gronkiel przez chwilę siedział po prostu jak pies takim wywalonym jęzorem i dyszał, co tak przypominało psa, ale dosyć słodko to wyglądało, także bardzo mi się podobał Gronkiel w tym filmie. I jeszcze tutaj mamy kolejnego smoka, czyli Zębiróg Zamkogłowy. Jest to smok bliźniaków Szpadki i Mieczyka. I mówiąc o Zębirogu Zamkogłowym, to uważam, że na pewno w filmie robi większe i bardziej przerażające wrażenie i na pewno właśnie też w tej wersji realistycznej mi się podoba. Smok Astrid uważam, że też bardzo fajnie wyszedł, chociaż wydaje mi się, że w animacji trochę większą głowę miał ten smok i w live action też by mogła być trochę większa głowa, ale generalnie to już są takie bardzo małe szczegóły. Uważam, że bardzo fajnie te smoki otworzyli w wersji realistycznej, chociaż uważam, że najbardziej na tej takiej osobowości i mimice to stracił Koszmar Ponocnik.
A mówiąc o tym tak w ramach ciekawostki, jakiego smoka bym wybrała, gdybym żyła w uniwersum Jak wytresować smoka, to myślę, że bym wybrała Nocny Blask. Niektórzy tłumaczą go jako Biała Noc. A konkretnie wybrałabym smoczycę imieniem Dart, która jest pisklęciem Nocnej i Białej Furii. I Dart była bardziej pokazana w tym specjale świątecznym, Jak wytresować smoka. Nocne blaski, tak jak furie, strzelają plazmą, ale są w tym bardziej precyzyjne. Ponadto też są w stanie stać się niewidoczne lustrzane dzięki rozgrzaniu łusek. I mówiąc o oprawie wizualnej, to film jest naprawdę niesamowicie przepiękny. Jak ja widziałam jeszcze wstawki przed obejrzeniem tego filmu, to już miałam takie wow i nie mogłam się naprawdę doczekać. Jest dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam za dzieciaka. Jest i tutaj i przepiękna woda, przepiękne widoki, wyspa, smoki. Wszystko tutaj zagrało, ta oprawa wizualnie bardzo mi się podobała i też bardzo ładnie były oświetlone te kadry, szczególnie właśnie scena, jak Czkawka chciał dotknąć Szczerbatka i było takie różowe światło. Albo właśnie scena z romantycznego lotu Astrid i Czkawki na Szczerbatku. Bardzo ładne sceny, pięknie oświetlone. I w ogóle na potrzebę tego filmu stworzono też takie pełnowymiarowe dekoracje wioski Berk, arenę treningową między innymi i naprawdę super to wygląda, fajnie, bo to było kiedyś zobaczyć na żywo. Znany motyw z Jak wytresować smoka skomponowany przez Johna Powella też był w tym filmie live action i on w ogóle był trochę przearanżowany. Chociaż ja nie słyszałam dużej różnicy właśnie po to, żeby on jeszcze lepiej wybrzmiał w live action. W każdym razie był. Ja w ogóle tego soundtracku z filmu Jak wytresować smoka to już słucham od kilku miesięcy, bo się naprawdę nie mogłam doczekać na ten film. I podsumowując, ja naprawdę bardzo dobrze się bawiłam. Ja bym film oceniła na dziewięć na dziesięć, ale szczerze Wam powiem, że pierwszy raz odkąd tak regularnie chodzę do kina, a to jest tak od trzech lat mniej więcej, to trafiłam na tak koszmarną widownię i przykro się to mówi, ale w ogóle czekałam na ten film dwa miesiące, taka nastawiona przyszłam, a niestety pięćdziesiąt procent radości z tego filmu zostało mi tak odebrane, po prostu tak to czuję, bo tak naprawdę cały czas ludzie w tym kinie wstawali, głośno mówili i tak dalej. Później się okazało, że to była wycieczka szkolna. No i wychowawcy w ogóle nie zwracali na to uwagi, naprawdę to tak przeszkadzało. Ja później byłam, miałam bardziej zszargane nerwy, niż że wyszłam zadowolona z kina, mimo że film bardzo mi się podobał, no to po prostu byłam zdenerwowana i wkurzona takim zachowaniem, że się ludzie nie umieją zachować w kinie. Nie wiem, uważam, że wychowawcy powinni zwrócić uwagę. Chyba pierwszy raz trafiłam na taką widownię, szkoda. Współczuję ludziom, którzy płacą właśnie po trzydzieści kilka złotych za bilet, żeby przyjść na film, na który już najprawdopodobniej drugi raz nie przyjdą, a mieli właśnie zszargane nerwy przez to, że po prostu ktoś się nie umiał zachować w kinie i po prostu było ciągle głośno. Ja najprawdopodobniej pójdę drugi raz, bo ja płacę miesięcznie.
Ale no jak ktoś płaci tak właśnie jednorazowo, no to po prostu współczuję, że akurat trafił na taką widownię. W każdym razie ja film polecam szczególnie dla wszystkich fanów filmu Jak wytresować smoka. Uważam, że będziecie się dobrze bawić i że film Wam się spodoba. Przynajmniej mnie się film bardzo spodobał. Koniecznie dajcie znać, jak już ten film widzieliście, co Wy o tym filmie myślicie. Jak Wam się spodobał, czy zamierzacie się wybrać. Możecie też mi napisać w komentarzach, jakbyście Wy mogli wybrać smoka z Jak wytresować smoka, to jakiego byście wybrali i dlaczego. <laughs> No, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała i widzimy się do kolejnej. Cześć!